Hej! Cześć! Witam na moim kanale! O Boże, mama króliki nosi. Mama nosi królików nam, żeby zobaczyliśmy, jakie tam są króliki. O Boże! O Boże!
Mama, uważaj, te właśnie gryzą.
Zobaczcie!
Jak oni gryzą?
O, on...
Gdzie bo тут кролик є?
A jak?
Наші. Ну як я його занесу?
Mam, pokażę na wideo. Pokażę. Boże!
O, cicho.
Jakie maleństwo, Boże!
Chcesz ugryźć?
Jakie malutkie króliczki!
On ukąsi!
Mam, daj, ja cię będę torknąć do niego. Він мусить мою благодать почути. О, Боже.
Маленький.
Jakie fajne śledziutkie!
Łyse!
I łyse! Wszyscy się śmieją z mojej takiej kamery. Kupiliśmy niedawno monopod, to ja teraz chodzę i się cieszę tym monopodem. I wszyscy chodzą za mną.
To gdzie to będzie?
Jak na weekendach jestem w swojej mamy i tutaj są moje siostry, Marta, o gdzieś tutaj Marta, tam gdzieś Ania.
Tutaj, o tutaj, o tutaj, o tu, o tu, <laughs> tutaj, o tutaj, tutaj, hej.
<laughs> Tutaj. Nie, dobra, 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 dobra. Jest tutaj, tak. I już jak jest taka tradycja, to dzisiaj nagrywam film z moją siostrą i znowu to będzie Ania, a Martusia będzie nam pomagać trzymać wodę i kubeczki z wodą. Dzisiaj to będzie water tag.
Water tak.
Ania będzie zadawać mi pytania.
I ty też mi.
I ja będę Ani zadawać pytania. Kto niedobrze odpowie, to oblewamy się wodą.
Oblewamy ją.
Mamy kubeczki. Takie mamy fajne kubeczki. Mamy no ale to za mało.
I ciepła woda.
Ciepła? Zimno z lodówki woda. Nie mów, że ciepła.
Nieprawda.
I jeszcze wiecie, co tutaj jest? Batu!
Jaki bat? Trampolina.
Oj! <laughs> Po ukraińsku powiedziałam. Trampolina.
Mam brudkę.
I basen tutaj jeszcze jest.
Żółta woda.
Jaki batut? Basen!
A, usłyszałam batut.
Już jesteśmy za nią gotowe nagrywać filmik. Ania napisała chyba swoje pytanie. Jest bardzo zimno na dworze. Ja mam dreszcze, bo jest bardzo zimno. Woda jest chyba też zimna. Nie wiem, jak to będzie.
Nie ciepła, ciepła.
A, mówi Marta, że nabrałam <laughs> ciepłej wody. Ale myślę, że od tego, że ona jest ciepła, to nic lepiej nie będzie, dlatego że taki wiatr wieje zimny i będzie taki. Tutaj nasze miejsce. Pokażę wam. O, tutaj mamy siedzieć. Siadamy.
Dobra, podam babciu.
O, zimno! Ania.
Proszę.
Mój notesik, malutki, taki fajny, malutki notesik, jaki już ma nie wiem ile lat. Już bardzo dawno kupiłam go.
Ania ma duży, ale są w nim parę rzeczy, jest.
Bardzo dawno. A tutaj też parę rzeczy są, tylko że...
I do tego jest napis religia. Religia do tego jest napis.
<laughs> Ania pytanie napisała w zeszycie do religii. Zimno. Ania, zaczynamy, jesteś gotowa?
Ja od dawna czekam tylko na ciebie.
To tylko ja jeszcze nie. I tak, zaczynamy!
Nastia, ale może...
Tak, Ania, kto pierwszy?
No ty.
Ja?
O, boję się, że mnie zaraz obleją.
I tak, Anusia, pierwsze pytanie. Z kim i w jaki sposób ja miałam przekute uszy?
A skąd ja mam wiedzieć?
A. Ja mam takie przecież ten. A. Pistoletem, no takim pistoletem, tak jak ten.
Już wiem. Już wiem.
Iglą z babcią i iglą z mamą.
Igłą z babcią. Co?
<laughs>
I Natalia, Nastia <laughs> zepsuła pytania.
Ja przykułam Aniu uszy iglą, ale z mamą. Mama specjalnie przyjechała z Polski, żeby mi przykuć uszy.
Myślałam, że z babcią.
Iglą i to było po prostu okropnie, to było po prostu bardzo, bardzo strasznie. Dlatego, że uwierzcie mi, to co teraz robię pistoletem i tak bardzo szybciutko, to co mi robili iglą, to co ja wszystko to musiałam przeżyć, to po prostu było gdzieś więcej niż pół godziny pracy nad jednym uchem chyba.
Przyniosę ci rękę.
Także te ucho, jakie mi robili przykucie tą iglą, gdzieś tam, nie wiem, zrobili coś niedobrze i zaczęła się okropnie lać się krew. I to po prostu było strasznie. Także to takie zdarzenie, jakie ja nigdy, nigdy w życiu nie zapomnę. A Ania jest mokra.
Dobra.
Dobra, dalej, idziemy dalej.
Ania, wytrzyj buzię. Pytanie. W jakim konkursie biorę udział co roku w wakacje? A. Konkurs grania na instrumentach. B. Raz, dwa, trzy, Warszawa, jakim jesteś ty? C. Konkurs tańca towarzyskiego.
Ty już nie tańczysz, na pewno. Raz, dwa, trzy jeszcze o takim nie słyszałam. Nie wiem, co to jest. Ale chyba myślę, że na instrumentach grasz.
Proszę, ja się ugrzałam. Raz, dwa, trzy, Warszawa.
Mama przybiegła, ja tak krzyczałam, bo to jest bardzo zimno i bardzo nieprzyjemnie.
Nie, nie zgadłaś.
Niech Ania opowie chociaż troszeczkę.
No, co roku biorę udział z ciocią Anią i Felkiem. Raz, dwa, trzy, Warszawa, kim jesteś ty? Zwiedzam muzea. Zapomniałaś? To było takie proste.
Tak, następne pytanie. Aniu, jak ja pierwszy raz zarobiłam swoje pierwsze pieniążki? Teraz warianty odpowiedzi. Sprzedawałam ubrania. Drugie, zrobiłam swój sklep i sprzedawałam jedzenie. I następne to sprzedawałam babci pierożki i różne takie słodycze.
C.
No jeszcze raz powiedz.
C.
Jeszcze raz.
Sprzedawałam babci pierożki.
Nie, dobrze, ja zrobiłam swój sklep na podwórku i sprzedawałam jabłka.
Dajcie grać. Odważne.
Teraz ja opowiem. Ja kiedyś, jak była malutka, u nas było podwórko, było takie bardzo wygodne drzewo i my z moją koleżanką zrobiliśmy swój sklep. My nazbieraliśmy dużo jabłków, poszliśmy na ogród, nazbieraliśmy różnych marchewek. No po prostu siedzieliśmy i sprzedawaliśmy i różne takie ludzie, jakie chodzili koło naszego domu, jeść, mi zimno jest też. Oni po prostu kupowali, to byli moje takie <laughs> pierwsze zarobione pieniążki, Aniu. A te bułeczki babci to ja już później zaczęłam sprzedawać. A jeszcze zarobiałam, to rysowałam rysunki w szkole. O tak.
Drugie pytanie. Mój ulubiony przedmiot w szkole to A. Plastyka, B. Muzyka, C. WF.
A nie jak będziesz oblewać nas nie to, bo to jest najgorętsze.
Muzyka 50-50. Lew? Tak długo czekałaś, żeby pójść na той wlew, tam nie wiem, liczyłaś tyle dni. Ale wlew, muzyka, co jeszcze? Plastyka? Ta-da-da-dam.
Nie no. Czy to takie proste pytanie? Ja tyle razy wspominałam o tym.
Nie boję się.
Czekaj, przemienię wodę.
Odstawiam kamerę.
Tylko nie oblej kamery. No.
Już przygotuję rękę.
Plastyka? Ona gorąca! Ona gorąca!
No a co? Co ty myślałaś?
Ale majtki!
Będziesz
<laughs> Ty mnie oblałaś i spodnie i bluzkę.
Przyniosę drugi ręcznik.
Masz.
No teraz powiedz chociaż.
Był to WF, ponieważ...
Ale wlew!
No przecież tyle razy o atletyce wspominałam, że tyle czekam, żeby na nią pójść.
Chyba wcale nie znamy się z moją siostrą.
A jeszcze 4 pytania. Jeszcze nie smuć się.
Mi zimno teraz, proszę mi oddać ręcznik.
Ty masz też ręcznik teraz.
Martw się.
Daj Ani ręcznik.
Ale to dla ciebie.
Ty wyłączyłaś to dla mnie?
No Boże, obojętnie. Tak.
Dajcie mi ręcznik.
No to masz szybko. To suchy.
Ale on brudny, śmierdzący.
Ale suchy.
Kiedy byłam mała, od pierwszego do czwartego klasu uczyłam się, nie wiem w którym na pewno, ja podczas lekcji uciekałam od kogoś. Od kogo ja uciekałam? Ania, warianty odpowiedzi. Od nauczycielki, od osoby, z którą się uczyłam, no nie wiem, od dziewczynki albo od chłopaka. I ostatni od, nie wiem jak to powiedzieć, nie, kto tam jest w tym, w szpitalu?
Od pielęgniarki.
Od pielęgniarki.
Od pielęgniarki.
Tak, dobrze, no to już było wiadomo. Tak, ja uciekałam od pielęgniarki, dlatego że bardzo boję się ukucia i
Jeszcze po dzisiejszy dzień bardzo tego się boję, dlatego ja zawsze uciekam. <laughs> I wtedy, kiedy ja byłam malutka, ja też uciekałam od pielęgniarki. To było, mali nas chyba kuć w rączkę. Ale szczerze powiedzieć, to i nauczycielka, i ta pielęgniarka za mną biegali obydwie.
ja uciekałam, chowałam się <laughs> jak tylko mogłam, żeby mnie nie złapali. No ale niestety musiałam się zdać i zrobili mi te kucie. <laughs> No dobra, przedłużamy, ura, ura, ura. Ania nie jest ublita niestety, tak mi to się podoba <laughs> oblewać ją.
A to już na stówę będziesz wiedzieć.
No dawaj, czytaj.
Czym interesowałam się najbardziej w tamto lato? A. Malowaniem paznokci. B. Rysowaniem. C. Robieniem fryzur. O, wleję ci co chwilę.
Robieniem fryzur.
Jak nie? Jak nie? Jak nie? Przecież ja ci ręką zobaczyliśmy paznokcie.
Jakie tam paznokcie?
Boże, ja w to się uczyłam fryzur.
Jestem mokrą kurą.
Przecież dałaś mi tyle lakierów. Ja nawet sobie Eveline kupiłam leczniczy. Przecież to takie proste.
No, nie mieszkamy razem i ja nie wiem nic. Chcecie zobaczyć, jaka jestem? Widać, jak się trzęsie moja rączka? Widać? O tak się trzęsę ja cała. O tak, o tak. Ania się cieszy.
Bo ja nie zostałam wodą, haha.
Następne pytanie dla Ani. Ja już nie mogę, mi takie zimno. I tak, takie pierwsze zwierzętko, jakie ja miałam w domu na Ukrainie.
Wiem, który.
To był kot, to był pies i to byli chomiki.
Kot. Kot.
Masz, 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 masz.
A ucho!
Poskakaj, poskakaj szybko.
Słyszę!
I tak palcem tam potrzęsie.
Teraz ja nic nie słyszę.
Ale ty tak poskaczesz i ona wydaje, po prostu tą wodę zaleciała.
Lub tak zrób. O, jest, wyszło. Teraz będziecie mieli wodę z basenu.
Już słyszę. Teraz ja wam powiem, Ja miałam kiedyś chomiki, dwa chomiki, to była żulka, nie, nie żulka, ja już nie pamiętam, jak oni się nazywali, rudy i biały. I mama ich zabrała tutaj do Polski, tam chomik, dziewczynka zagryzła chomika chłopaka.
Ile jeszcze pytań zostało?
Trzy.
Trzy pytania zostały.
Trzy albo dwa.
A ja mam dwa.
<clears throat> Mój ulubiony serial na TVN to A. Szkoła, B. Szpital.
Szkoła! Szpital ty nie za bardzo oglądasz.
Brawo.
A ten, a... Nie! Jestem oblana chociaż raz. I bo powiem tak, że szkołę, tak, szpital to ty wcale nie oglądasz, bo ty mi mówiła, że tego nie za bardzo lubisz. Ukryta prawda, to ja niedawno cię pytałam się, ty mówiła, że nie oglądasz ją, bo dlatego ona nie jest za bardzo dla ciebie ciekawa. To tylko szkoła zostaje, bo szkoła jest najciekawsza, ty patrzysz na felek.
Tak. Ja codziennie o 15 to oglądam.
<clears throat> Następne. Kiedy byłam małą, jakie gry lubiłam grać? Ale nie wiem, jak to po polsku powiedzieć, że biegają, łapią jeden drugiego.
Berek.
Berek.
Berek, chowanego, no to znaczy berek chowanego to w jednym, to zrobimy w jednym, bo jednak berek albo berek i chowanego. Na komputerze lubiłam grać i ostatnie to przedstawiałam, że jestem nauczycielką i uczyłam tam swoje różne te...
C. C.
To znaczy co?
C. Że nauczyciel.
No to ja. Tak, dobrze, tak.
Tak, kiedy byłam małą, to lubiłam grać przedstawiać, że jestem nauczycielką. Brałam różne swoje takie zabawki, oni siadali dookoła mnie, ja miałam taką deskę, mama kiedyś mi z Polski przywiozła, taką, że tam można było pisać tą kredką, tak?
Tablica.
Tak. Kredką, taką tablicę, tak, i przedstawiałam, że jestem nauczycielką, no i bawiłam się w taką grę, tak, to była moja ulubiona gra.
Piąte pytanie. Co chciałam dostać na Boże Narodzenie 2014 roku?
A skąd ja to mam wiedzieć?
Ja wiem.
B, znaczy A.
No wy jesteście razem, mieszkacie, a ja co?
Dobra, ale tego ja też nie znam. A. Keyboard. B. Gitarę. C. Flet.
Ty nigdy nie opowiadałaś mi tej gitary, nigdy nie mówiłaś o gitarze.
I o flecie też nie.
Marta, ktoś cię pyta.
No to cicho, o flejcie Ania mi mówiła, якраз o flejcie Ania mi mówiła, bo kiedyś jakoś chodziłaś na tym, to chyba miałaś coś takiego.
Ale ja...
Ale ja myślę, że to keyboard, bo chyba to nawet ja kiedyś jak byłam malutka, to ja chciałam coś takiego mieć.
Zgadza się. Tak, bo flet to już miałam przed Bożym Narodzeniem pana...
No właśnie, że miałaś, dlatego ja jej mówię, że ty już chyba miałaś go, to chyba już chcieć nie chciałaś.
Keyboard!
Chyba keyboard.
No, keyboard bardzo chciałam. Nawet Basia.
Jestem sucha, tu, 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 tu woda z basenu teraz. Gdzie idziesz?
Tam ostatnie pytanie. Ostatnie pytanie ja czytam, tak?
I jeszcze mam.
I ty jeszcze jedno masz.
A ja?
Dobra, ja zadam takie pytanie. W której klasie ja przestałam dobrze się uczyć? Czwarta, piąta czy szósta klasa?
Nie wiem.
Jak myślisz?
Myślę, że szósta.
Teraz powiem dlaczego. Tak, u nas od pierwszej do czwartej klasy są po jednym nauczycielu. W piątej klasie, kiedy ja poszłam na dużo nauczycieli, to ja niestety okropnie zaczęłam się uczyć. U mnie nawet wtedy dostałam pierwszą dwóję, nie wiem, nie pamiętam z czego, nawet miałam dwóję w piątej klasie.
Dobra, szóste pytanie.
Dawaj.
Mój ulubiony kwiat. A. Róża. B. Bez. C. To stokrotka.
Potrzymaj, bo ja boję się. Ja myślę, że bez.
Okej. Róża.
Ale jak róże? Ja lubisz róże!
<laughs> Nie ma tak.
Nie!
Właśnie, nie ma tak.
Ale nie może tak być!
I koniec jest taki, że był remis.
Tak, 2-2. Ania, dwa pytania. No, ale koniec, jeżeli powiedzieć takie, że my po prostu nie znamy się całkiem.
No tak, bo ja...
My zgadnęliśmy tylko takie rzeczy.
Które były proste.
Można było pomyśleć i zgadnąć. A tak to... Niestety, Aniu, musimy z tobą dobrze się zapoznać.
Tylko kurczę, jakieś zadanie tu dla nas dwoje. Bo był remis.
Dobra, to wymyślicie nam jakieś zadanie tam ponad nagraniem. Co my mamy robić razem? Nie. A teraz to chyba idziemy się przybierać, bo po prostu jest bardzo zimno, jesteśmy całkiem mokre.
Tak.
Koszula, spodnie. I tak, jesteśmy z Manią, całkiem mokre.
Po mnie może nie widać, ale u nas i też, bo jakbym miała takie cienie. Ja jestem...
Dobra, całuski, papa, czekamy na komentarze, czekamy na paluszki w górę i subskrybujcie mój kanał. O, już lepiej, cały czas lepiej, lepiej mówię, także pa, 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 do zobaczenia wkrótce.